Rezultat 0-0. Gospodarze grają w jaśniejszych kostiumach, w zielonych koszulkach, główka dworczyka i piłka wychodzi poza boisko. Sosnowiczanie przegrali poprzednie spotkanie z Mielecką Stalą, właśnie na własnym boisku. No i dzisiaj grają z widzewem, wicemistrzem Polski, któremu w tym sezonie się nie wiedzie. Oto Bramkarz Burzyński, kapitan 11 widzewa. Dalekie wybicie piłki. Tam faulowany jest Dawid. 38 minuta spotkania 0-0. Teraz piłkę otrzymuje Boniek. Podanie do Rozborskiego. Rozborski z powrotem do Bońka. Boniek na linii pola karnego. Ostry strzał. Piłka uderza jeszcze w nogę bramkarza Kostrzewę. I 1-0 dla widzewa. A więc Drużyna Łódzka obejmuje na stadionie Ludowym w Sosnowcu prowadzenie. Jeszcze raz ta akcja. Dokładne podanie Rozborskiego. Prowadzenie piłki przez Bońka. Ostry, płaski, kąśliwy strzał. No i Kostrzewa przepuszcza piłkę do bramki. Drużyna gości grała w ustawieniu raczej defensywnym, ale bardzo elastycznie. Czterech obrońców, czterech zawodników w drugiej linii i tylko dwójka w przodzie. Dąbrowski, który debiutował w barwach Widzewa Łódzkiego i Gapiński, który bardzo szybko opuścił boisko, bowiem doznał kontuzji. W jego miejsce wszedł Dawid. Natomiast Sosnowiczanie postawili na atak. Trójka w przodzie: Narbutowicz, Koczuba, młody 19-letni napastnik i Dworczyk w drugiej linii czwórka zawodników i tylko trzech obrońców. Ta trójka miała powstrzymywać ataki drużyny łódzkiej. Teraz Seweryn. Dworczyk pilnowany indywidualnie przez Kowenickiego. Szaryński. Jendras I kontratak drużyny łódzkiej. Kowenicki. Obok niego biegnie Boniek strzelec pierwszej bramki. Jeszcze jedno podanie do Dąbrowskiego i silnie uderzona piłka przez Kowenickiego trafia w nogi bramkarza Sosnowieckiego. Jeszcze nadbiegający rudy wybijają na rzut rożny. to była 40 minuta spotkania. Pierwsza połowa meczu zakończyła się zwycięstwem drużyny łódzkiej, która wygrała tę pierwszą połowę 1-0. Druga część spotkania. Chodakowski, środkowy obrońca. Widzewa. W drużynie gospodarzy nastąpiły zmiany. W miejsce szaryńskiego wszedł napieracz, zawodnik wysoki, obdarzony świetnymi warunkami fizycznymi. Rudy od czasu do czasu próbował niepokoić obronę drużyny łódzkiej. Sączek wywalczył piłkę przy bocznej linii pola karnego, Zagrywa do tyłu. Tu dworczyk. Stół nadbiega napieracz. Strzał, rykoszek i 1-1. Dramat Drużyny łódzkiej, która do tej pory była zespołem lepszym. Prowadziła 1-0. Zaskakujący zwrot. Przypadkowa bramka. Oto dworczyk. Nadbiegający napieracz, który wchodzi w końcówkach różnych spotkań i często strzela bramki. Tak było w meczu pucharowym ze Śląskiem Wrocław. Tak jest teraz. W meczu z łódzkim widzewem 60 minuta meczu. Rezultat na stadionie ludowym w Sosnowcu remisowy. Piłka odbiła się tam od nogi surlita. Naturalnie zawodnicy widzewa nie mogą mieć pretensji do swojego partnera. Takie kiksy, takie przypadkowe zagrania zdarzają się. Druga linia drużyny Sosnowieckiej prezentuje się słabiej niż w poprzednich sezonach. Atak bez mazura także jest bardzo mało skuteczny. Podanie na prawą stronę do błachny Błachno i dwa do jednego. Dla drużyny łódzkiej, która przeprowadziła piękną kontrakcję, bardzo płynna akcja. Wziął w niej udział Boniek, podanie do rozborskiego, teraz wyjście Błachny i mimo asysty obrońcy Błachno końśliwym strzałem posyła piłkę do bramki Kostrzewy. Jest więc dwa do jednego i mija siedemdziesiąta, druga minuta spotkania. W Zagłębie Sosnowiec widzę w Łódź. A więc rezultat zaskakujący. Faworytem tego meczu byli Sosnowicanie, którzy w rundzie jesiennej wygrali w Łodzi 3 do 1. Napieracz. Jędras. Wysoka piłka. Seweryn. Prost na głowę do Tłokińskiego. I szybkie wyjście piłkarzy łódzkich. W ten sposób rozgrywali swe akcje zawodnicy widzewa. W momencie, kiedy tracili piłkę, spore zgromadzenie zawodników tego zespołu na polu karnym, w odległości 30-40 metrów od bramki Burzyńskiego, w sytuacji, kiedy zdobywali piłkę, atakowali, no i wówczas te ataki były bardzo niebezpieczne dla gospodarzy. Łodzianie, prowadząc dwa do jednego, zagrywają do własnego bramkarza. Burzyński nie miał w tym spotkaniu zbyt wiele pracy, właściwie poza tym celnym strzałem, po którym padła bramka strzelona przez napieracza. Tych strzałów celnych było bardzo, bardzo niewiele. Boniek wygrywał wiele pojedynków. No tym razem koterwa wygrał pojedynek z zawodnikiem Sosnowieckim. Ale Boniek był pierwszoplanową postacią w swoim zespole. Był najlepszym zawodnikiem na boisku. Świetny w grze destrukcyjnej. Niezrównany w konstruowaniu akcji zaczepnych. Często był tym zawodnikiem, który kończył te akcje zaczepne celnie, strzelał, no zdobył bramkę, to jest najlepszy dowód. Sosnowieczanie tylko w momencie, kiedy wyrównali, starali się zaatakować, ale grali bardzo punktatorsko na małej przestrzeni, dużo krótkich podań, dużo dryblingów. Panie Andrzeju, mamy pytanie z trenerem Forysiem. Czy widzę, bo wspominał Pan tutaj o tych kontrach, to powiedzmy zabójczych kontrach Widzewa, czy widzę, cały czas stosował tę taktykę? Przez całe 90 minut. Optyczną przewagę posiadali Sosnowicani, oni atakowali, ale grali bardzo jednostajnym, monotonnym tempem, brakowało ich akcjach przyspieszenia, zwłaszcza na polu karnym. Natomiast drużyna łódzka w sytuacji, kiedy przejęła piłkę, atakowała i to nie tylko dwójką, ale piątką, szóstką zawodników bardzo rozsądnie na całej szerokości boiska, precyzyjne, dokładne podania, no i silne strzały. Po jednym zresztą ze strzałów błahnych jeszcze piłka wylądowała na poprzedzce. Taką sytuację także oglądaliśmy w tym no, spotkaniu. Widzew vis już od paru lat gra stale w tym ustawieniu 4-4-2. I to szybkie wyjście do ataku, włączenie się pozostałych zawodników oprócz tej dwójki ma bardzo dobrze opanowane. A mając jeszcze takiego zawodnika spełniającego niewątpliwie całą retorykę tego zagrywki, jakim jest... Bo no to musi to przynosić efekty, jeżeli obrońcy się trochę zagapią. A wydaje mi się, że Zagłębie się zagopiło. Nawet przy tej drugiej bramce chyba i Kostrzewa trochę się zagapiło. Po prostu Sosnowicanie zaatakowali. Poszli na bramkę Burzyńskiego, odsłonili dostęp do własnej bramki, pozostawiając tylko dwóch, trzech zawodników. No i taka kontra okazała się zabójcza. Tak, 2-1 nadal na stadionie w Sosnowcu. Panie Andrzeju, jeszcze pytanie. Ostatnio bardzo dobre recenzje miał Błachno, yy, zawodnik Widzewa. No, trzeba podkreślić, że ten zawodnik jest bardzo skuteczny. On większą uwagę poświęca destrukcji grze obronnej, ale potrafi się włączyć do ataku swego zespołu. A jak strzelał, no to mieliśmy tego przykłady. Zdobył bramkę, a ponadto także popisał się kilkoma silnymi bombami na bramkę Kostrzewy. Mecz zakończył się porażką Sosnowieckiego Zagłębia 1 do 2, co należy uznać za niespodziankę. Gospodarze byli faworytami tego pojedynku. Jeszcze pytanie trenera Forysia: Co pan redaktor może powiedzieć o grze Rudego? Obserwuję tego, tego zawodnika obronić. od kilku spotkań i świetnie grał w meczu z mielecką stalą, ze Śląskiem Wrocław, wyłączył Sybisa, latę. No w dniu dzisiejszym Rudy grał słabiej. Przegrał kilka pojedynków z Bońkiem, a także z innymi zawodnikami drużyny łódzkiej, a więc widzę pewne wahania w jego formie. Przy tej drugiej bramce po tej jego stronie nie widziałem go tam. Zapędził musiał... się do przodu, zaatakował, no i pozostał, nie wrócił. Od momencie. Nie to... ma asekuracji. No tak. asekuracji. No, wydaje mi się, że na formie Zagłębia ma pewien wpływ ciągła zmiana kadrowa. Pojawiają się nowi zawodnicy Koczuba, Starościa, Koterwa, prawda? Nie, pierwszy, mają... nie pierwszy sezon, panie redaktorze, nie pierwszy sezon. Tak, bo oni mają wielkiego doświadczenia ligowego i to chyba decyduje tak, o tej dziękujemy, formie. Dziękujemy serdecznie, bardzo panu gorąco dziękujemy.